Z Ewangelii według świętego Mateusza. Kiedy usłyszał, że Jan został wydany, wrócił do Galilei. Opuściwszy Nazaret, poszedł i osiadł w Kafarnaum, leżącym nad jeziorem na terenach Zabulona i Neftalego. Tak spełniło się słowo wypowiedziane przez proroka Izajasza. Ziemia Zabulona i ziemia Neftalego, droga morska, Zajordanie, Galilea pogan. Lud siedzący w ciemności ujrzał wielkie światło. Dla przebywających w cienistej krainie śmierci wzeszło światło. Od tego czasu zaczął Jezus nauczać i mówić: nawracajcie się, bo blisko już jest Królestwo Niebieskie. Obchodząc całą Galileę, uczył w ich synagogach, głosił wśród ludu dobrą nowinę o Królestwie i leczył każdą chorobę i każdą słabość. Wieść o nim poszła po całej Syrii. Przynoszono do niego wszystkich źle się czujących z powodu różnych chorób i dręczonych bólami, i opętanych, i epileptyków, i paralityków, i uzdrowił ich. Zaczęły za nim chodzić wielkie gromady z Galilei i Dekapolu, i Jerozolimy, i Judei, i Zajordania. Galilea w czasach Jezusa była krainą pogańską, była krainą w dużej mierze właśnie zamieszkiwaną przez pogan, którzy byli kimś gorszej kategorii, byli pogardzani przez Judejczyków. A mimo to Jezus nie omija tej krainy, nie omija tego obszaru, ale właśnie idzie tam, do tych, którzy są pogrążeni w mroku i cieniu śmierci, którzy siedzą, którzy nie są w stanie w pełni funkcjonować, wykonywać swoich czynności życiowych, którzy nie są w stanie w pełni żyć. Jezus idzie do nich i tam niesie im światło nadziei. Jezus tam ogłasza dobrą nowinę o Królestwie Bożym. Tam wprowadza doświadczenie Królestwa Bożego, które się przybliżyło. To było Jego posłannictwo, by szukać i zbawić to, co zginęło. Jezus nie brzydzi się tym, co jest w tobie, pogardzane przez ciebie czy przez innych, w tym, co jest w tobie poniżone, w tym, co jest w tobie słabe, to, co jest tym, co jest w tobie ciemnością, śmiercią, ale Jezus wchodzi w te przestrzenie, aby tam nieść nam światło, nieść nam życie, nieść nam nową nadzieję. Jezus, który gdy przychodzi, wprowadza nas w to doświadczenie Królestwa Bożego, które się staje, które jest dla nas. I tak jak widzimy w Ewangelii, Temu doświadczeniu Królestwa towarzyszy potężna moc. Objawia się moc znaków i cudów. Chorzy doświadczają zdrowia, opętani doświadczają wolności. Ci, którzy w jakiś sposób są zniewoleni w tym wymiarze psychicznym, umysłowym, doświadczają nowej jakości życia dzięki Jezusowi, który zawsze, gdy przychodzi, przynosi nam nową jakość życia, ale przynosi to uzdrowienie w tym wymiarze właśnie całościowym, wymiarze nie tylko fizycznym, ale też psychicznym i duchowym. I tak też jest dzisiaj. Jezus dzisiaj żyje i Jezus dzisiaj chce także Tobie nieść to doświadczenie, że dla Ciebie to Królestwo Boże także jest, że dla Ciebie to Słowo także jest pełne mocy. Pomyśl o tym, co dzisiaj w Tobie choruje, co dzisiaj w Tobie jest pogrążone może w smutku, w beznadziei, w jakiejś takiej niemocy. Co dzisiaj, w jakim obszarze życia dzisiaj doświadczasz tego symbolicznego zasiedzenia, czyli takiej bierności, niemocy, nieumiejętności. Słowo mówi, że Jezus uzdrawiał wszystkich, leczył każdą chorobę. Jezus ma moc to uczynić, bo jest Bogiem. Jego moc nie wyczerpała się 2000 lat temu, ale dzisiaj żyje i chce nieść Tobie nową jakość życia, chce nieść Tobie wolność i chce nieść Tobie uzdrowienie. Niech to słowo dzisiaj wprowadza nas też właśnie w to doświadczenie mocy Jezusa, który chce przenikać nasze życie. I zapraszam Cię dzisiaj, abyś znalazł taką przestrzeń do tego, aby nad tym, co w Tobie choruje, ogłaszać potężne imię Jezus, sprzeciwiać się chorobie, sprzeciwiać się niemocy i tam przyjąć łaskę Jego przełomu, które On chce nieść Tobie. Życzę Ci pięknego, błogosławionego dnia i niech to Królestwo Boże dzieje się w nas i wokół nas.